W Gnieźnie ma powstać do jesieni 2024 roku nowy żłobek miejski na osiedlu Winiary z 50 miejscami dla maluchów. Rozbudowana zostanie ponadto otwarta niedawno placówka żłobkowa przy ulicy Pocztowej, gdzie również przybędzie 50 miejsc. Inwestycje w tym sektorze będą realizowane dzięki blisko 4,5 milionowemu dofinansowaniu z rządowego programu Maluch Plus.
Miasto Gniezno tak naprawdę ma przyznane 4 400 000 złotych na powołanie nowych miejsc w żłobkach. Tych miejsc właśnie możemy stworzyć za te środki 100 w mieście i postanowiliśmy, że będą to dwie lokalizacje. Jedna lokalizacja to rozszerzenie żłobka numer 2, który znajduje się przy ulicy Pocztowej. Natomiast tak naprawdę ważniejszą inwestycją, która pozwoli jakby dywersyfikować te miejsca, czyli powołanie żłobka w nowym miejscu i tutaj skupiamy się na osiedlu Winiary. Powiem, tutaj współpracujemy już ze spółdzielnią mieszkaniową w jednym przypadku, to jest żłobka, filii żłobka numer 1, która znajduje się przy ulicy Sikorskiego. Też chodziło nam o to, żeby na tysiącleciu taki żłobek powstał i udało się w 2017 roku właśnie te miejsca tam stworzyć. Teraz kolejna lokalizacja, czyli osiedle Winiary, bowiem jest to duże osiedle mieszkaniowe i też aby przybliżyć, czyli dać możliwość w bezpośrednim sąsiedztwie miejsca zamieszkania rodzicom oddawania dzieci do żłobka, zapewnienia im opieki, a dzięki temu także powrotu na rynek pracy. To w ten sposób właśnie tutaj rozmawialiśmy ze spółdzielnią mieszkaniową, ze panem prezesem Kujawą i taki lokal spółdzielnia nam tutaj wyasygnowała. Dzisiaj podpisaliśmy list intencyjny o współpracy właśnie w tym zakresie. Także przystępujemy za chwilę po sesji, która będzie na koniec kwietnia. Będziemy mieć zapewnione środki finansowe na opracowanie dokumentacji technicznej zarówno dla żłobka numer 3, który będzie znajdował się na osiedlu Winiary, jak i rozszerzenia żłobka numer 2 na Pocztowej i w ten sposób rozpoczniemy proces inwestycyjny, który zamierzamy zakończyć jesienią 2024 roku i w ten sposób powstaną nowe miejsca i mamy nadzieję, że w ten sposób ten problem, który jeszcze dzisiaj cały czas funkcjonuje, mimo tego, iż w ciągu tych prawie już dwóch kadencji ten wzrost miejsc żłobkowych w Gnieźnie był dość znaczny, bowiem zaczynaliśmy z 80 miejscami, dzisiaj mamy tych miejsc 250, a więc widać, że ten przyrost był bardzo duży, ale nadal jeszcze widzimy, że taka potrzeba istnieje. Stąd też te nasze działania i podjęcie właśnie tej rękawicy, aby takie miejsca stworzyć.
Żłobek numer 3 zostanie przygotowany w budynku po sklepie w centrum osiedlowym. Jego otwarcie jest wstępnie planowane od września 2024 roku.
To się znajduje na osiedlu Piastowskim, pod dawnym Sklepie, no, kiedyś się mówiło Wiki, w tej chwili to było po twoim markecie. Ten lokal się zwolnił i stąd taka propozycja z naszej strony tutaj padła, jeżeli żeśmy już rozmawiali z panami prezydentami miasta, żeby zlokalizować to na terenie właśnie osiedla Winiary. I ten lokal się pojawił i uznaliśmy, że jest szansa na to, żeby pogodzić kilka interesów w tym względzie. Ja się cieszę podwójnie z tego względu, że ten obiekt będzie na terenie spółdzielni, czyli można powiedzieć, że lokal zostanie zagospodarowany, mieszkańcy, czyli spółdzielcy teoretycznie będą mogli z tego skorzystać. Cieszę się jako prezes i jako radny samorządowiec, któremu zawsze zależało na tym, ażeby stworzyć warunki do tego, ażeby młode mamy miały możliwość właśnie skorzystania czy to ze żłobków, czy z przedszkolia, żeby mogły kontynuować normalnie pracę zawodową. Że ta lokalizacja jest na tyle optymalną, że jest na osiedlu, które jest no, jednym z największych, czyli największym na terenie Gniezna, liczy kilkanaście tysięcy mieszkańców, więc sądzę, że puste te miejsca nie będą, a tak jak tutaj również wspomniał pan prezydent Pawłowski, gdyby się okazało, że chwilowo ten niż demograficzny, który gdzieś tam się pojawia, ja zakładam, że jeżeli troszeczkę by skorygować politykę rządu i pewne zachęty właśnie do tego, żeby młodzi ludzie bardziej pracowali niż otrzymywali zasiłki, to na pewno te żłobki będą zapełnione i tutaj jestem głęboko przekonany, że ta inwestycja jak najbardziej będzie przydatna, potrzebna i myślę, że nawet będzie potrzeba budowy kolejnych żłobków na terenie miasta Gniezna, bo zainteresowanie tym na pewno będzie, bo nie wierzę w to akurat, że ten niż będzie, że tak powiem, wieczny. Tak, ten obiekt liczy około 400 metrów, dokładnie 380 parę metrów kwadratowych. Oczywiście to będzie remontowane ze środków, te, które pan prezydent Pawłowski wspomniał, które gwarantuje rząd. My, że tak powiem, ograniczymy się w stopniu minimalnym, jeśli chodzi o remont. I też z tego względu nie będziemy chcieli jakoś forsować czynszu za to. Powiem szczerze, chcemy to zrobić tak bardzo po kosztach, ze względu na to, że to będzie służyło przecież i mieszkańcom pewnie tego osiedla, również i miasta. Więc nie mamy zamiaru w tym momencie zarabiać w taki sposób komercyjny, żeby zrobić na tym jakiś tam, powiedzmy, wielki biznes. I stąd też te czynsze są minimalne. Można powiedzieć, że tak, no, podatków płacić nie będziemy, bo dlatego, że będzie to obiekt, który będzie służył miastu, więc miasto może w razie czego sobie te podatki odpuścić. Tak samo jeśli chodzi o wywóz nieczystości i tak dalej, no to już będzie w koszcie akurat tego żłobka, więc gwałtownie ten czynsz spadnie.
Ja się cieszę też jako prezes, że ten obiekt nie będzie stał pusty. Owszem, być może on znalazłby innego najemcę, ktoś inny zrobiłby tam inny biznes, ale ja uważam, że tych pomieszczeń jest tak mało na tych osiedlach, że gdybyśmy zaniechali tego rodzaju inwestycji, byłoby to ze szkodą, myślę, że dla mieszkańców i myślę, że ten cel publiczny, jakim jest budowa tego żłobka na 50 miejsc na Winiarach, jest jak najbardziej potrzebny, zasadny i słuszny.
Żłobek numer 2 przy ulicy Pocztowej czeka adaptacja pomieszczeń, które budynek wciąż posiada w swoich zasobach.
W 2/3 kondygnacji są sale żłobkowe. Pozostałą 1/3 część tutaj kondygnacji wykorzystujemy dzisiaj pod przedszkole numer 12. I tutaj zamierzamy w ciągu tego najbliższego czasu też, aby właśnie w tym miejscu powstała dalsza część żłobkowa, a więc tutaj mamy też możliwość jak gdyby przesunięcia tych oddziałów przedszkolnych z tego miejsca w inne miejsca przedszkolne, bo dzisiaj mamy wolne miejsca, a więc musimy też na to w ten sposób patrzeć. I tutaj właśnie na Pocztowej, na pierwszym piętrze będzie właśnie dalsza część żłobka rozszerzona o dwa oddziały, czyli 50 miejsc. I w ten sposób zakończymy też tak naprawdę modernizację tego budynku, bowiem w tej części dzisiaj, o której mówimy, tej 1/3 kondygnacji, żadnego remontu, powiedzmy takiego większego wtedy nie było robione, tylko po prostu były przygotowane sale wówczas na potrzeby przedszkola, bo taki był problem, że jeszcze tych miejsc nam brakowało i wtedy musieliśmy to poszerzać. Dzisiaj, jak widać, po ostatniej rekrutacji mamy te miejsca już w tej chwili nasycone, a więc możemy w pewnym sensie gdzieś tam z tymi miejscami też troszkę schodzić.
Nowe oddziały przy ulicy Pocztowej mają zostać otwarte do końca 2024 roku.
Cieszę się niezmiernie, że to się udało w ogóle to porozumienie w ten sposób.